Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w kolejnym odcinku z serii o Polsce. I dziś się skupimy na drogach. Nie jest to jakby takie obowiązkowe w szkolnych podręcznikach, ale uznałem, że fajnie będzie zrobić o tym odcinek, że to jest nawet fajny temat. Dlatego jeśli według Ciebie będzie fajny, to zostaw łapkę i zasubskrybuj. Dziękuję za to i lecimy. Zacznijmy od autostrad, czyli tych dróg, na których można jeździć najszybciej i najwygodniej. Sieć autostrad w Polsce wynosi około tysiąc czterysta kilometrów i ciągle się powiększa, codziennie o jakieś yy, pół metra, tak? Jakoś tak? Mniej więcej. I jedna taka ciekawostka. Wybudowanie jednego kilometra autostrady kosztuje trzydzieści trzy miliony złotych, więc dużo. Mamy w Polsce autostrady A jeden, czyli tą z Katowic do Gdańska, A dwa, czyli tą y, y, z granicy z niemieckiej przez Poznań i Warszawę do granicy z Białorusią, i A cztery, czyli tej przez Rzeszów, Kraków, Katowice, Wro-, Wrocław i do Niemiec. I jest jeszcze mała autostrada A osiem, czyli obwodnica Wrocławia, i A sześć, czyli Szczecina. I płacimy elektronicznie za pomocą systemu e-toll, który kojarzy mi się trochę z winietami, tylko jest elektroniczny, ale to tylko na państwowych odcinkach, a na odcinkach prywatnych, czyli koncesyjnych, płacimy manualnie, czyli na bramkach. I na autostradach można jechać maksymalnie sto czterdzieści kilometrów na godzinę, więc sporo. I następne są y, drogi ekspresowe. Najważniejsze drogi takie to w Polsce, w Polsce to S trzy, S pięć, S sześć, S siedem i S osiem. I jest, są jeszcze S dziewięć, S dziesięć, S jedenaście, S dwanaście, S czternaście, S dziewiętnaście i długo jeszcze można by wymieniać, bo jest jeszcze S sześćdziesiąt osiem. W ogóle na co drugi numer jest taka droga ekspresowa, więc jakbym tak mówił, to odcinek miałby chyba godzinę. I na drogach ekspresowych można jechać maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, a przejazd jest całkowicie darmowy i tak pozostaje już na zawsze. I jeszcze drogi krajowe, czyli te drogi, które są porządne i, i które są te jakby główne. Drogimi, drogami krajowymi zarządza państwo. Wszystkie decyzje związane z nimi odbywają się... Mm, państwo po prostu o tym decyduje i daje pieniądze na ich budowę i rozbudowę. Mamy ich około dziewięćdziesiąt, bo nie na każdy numer są. Najdłuższą krajówką w Polsce jest droga osiem, bo ma aż osiemset dziewiętnaście kilometrów długości i biegnie z Czech na Litwę i to jest dużo. A najwyższa dozwolona prędkość na dwujezdniowej i dwupasmowej drodze, czyli że są dwa pasy, przerwa taka z trawą i dwa pasy, jak na autostradzie, to jest dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tutaj mi się nie postawiło kropki, przepraszam.
I to koniec odcinka i tyle. W przyszły piątek albo wcześniej będzie coś następnego. Być może, może w weekend majowy będzie live. Być może, ale jeszcze nie jestem pewien. No, jak już mówiłem we wstępie, możesz zostawić łapkę i zasubskrybować i wtedy nie ominiecie nic nowego, a naprawdę moim zdaniem treści na kanale są bardzo fajne. Cześć!